Można to powiedzieć na dwa sposoby. Ładniej, wzniośle, albo tak bardziej normalnie. Zacznę od tego bardziej normalnego. Wzniosły może sobie zachowam na puentę. Bardziej normalnie to po prostu daliśmy ciała. Tak jak zwykle, tak jak się należało spodziewać, tak jak jest w naszej, zwłaszcza w sanacyjnej tradycji, najpierw długie odgrażanie się, że nie oddamy ani guzika, a na końcu oddajemy nie tylko guzik, ale i całe gacie po prostu. Tak samo jak świętej pamięci Lech Kaczyński na szczycie w sprawie traktatu lizbońskiego, kiedy to długo było, że Nicea albo śmierć, a potem się okazało, że ani Nicea, ani śmierć, tylko jakiś bzdurny mechanizm z Janiny, który był zwykłym oszustwem. To się też okazało, że ani veto a, i prowizorium budżetowe, ani nie veto, tylko y, zgoda na jakąś dziwną deklarację, która ma wyjaśnić, po co jest to rozporządzenie, które, jak słusznie twierdziliśmy i mamy na to dowody w, w postaci choćby ekspertyzy służb prawnych Komisji Europejskiej sprzed dwóch lat, to rozporządzenie, które łamie unijne prawo, jednak wchodzi w życie, prawo unijne będzie łamane i my przestajemy protestować, my się na to zgadzamy, tylko zostanie ono opatrzone jakąś deklaracją, czemu ma służyć to rozporządzenie łamanie prawa. No, uczciwszy proporcje, to tak jakby ustawy norymberskie opatrzyć jakąś deklaracją zapewniającą, że one nie mają służyć dyskryminowaniu kogokolwiek, tylko ochronie dobra państwa niemieckiego przed obcą agenturą i ciosem w plecy z jej strony. Na przykład, tak sobie wymyśliłem. No bo cóż, pojawia się taka deklaracja, na którą się wszyscy zgodzili, że budżet Unii Europejskiej, włączając Next Generation E U, nie, musi być chroniony przeciwko wszelkiego rodzaju nadużyciom finansowym, korupcji i konfliktowi interesów. I temu ma służyć ocena praworządności. Ale rozporządzenie unijne mówi co innego. A rozporządzenie unijne niestety jest prawem. Jest źródłem prawa wspólnotowego, bośmy się na to zgodzili. Znowu przypomnę ten nieszczęsny szczyt z udziałem świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, który tak się dał tam wkręcić i wmanipulować, że odsunął swoich własnych negocjatorów i sam osobiście wynegocjował to, co wynegocjował. Nawiasem mówiąc, była jakaś dziwna wiadomość, że teraz Mateusz Morawiecki też odsunął swój gabinet polityczny, więc zastanawiam się, czy nie powtórzyła się historia, że tych, którzy tłumaczyli Te, te sprawy, o których dowiemy się i niestety być może również rządzący dowiedzą się dopiero za jakiś czas, że tych, którzy to wiedzieli już teraz, to właśnie odsunięto, żeby nie przeszkadzali w zawarciu wielkiego politycznego dealu. Otóż ma zostać ten, to rozporządzenie oddane pod osąd T S U E i dopóki T S U E nie orzeknie, to ono nie będzie stosowane. Ale wiadomo, co T S U E orzeknie, ponieważ T S U E już orzekało w kwestii bardzo podobnej, czyli rozporządzenia dotyczącego relokacji imigrantów. I orzekło, że rozporządzenie unijne jest prawem. Natomiast konkluzje szczytu unijnego, bo takie tam właśnie było wtedy orzeczenie, konkluzje szczytu unijnego nie są prawem w Unii Europejskiej, a tym bardziej nie są prawem w Unii Europejskiej jakieś deklaracje, czemu ma służyć to rozporządzenie. Tak się tutaj dowiaduję z, od entuzjazmów, e, przepraszam, od entuzjastów prorządowych tego porozumienia, tego rzekomego kompromisu, że to nie jest wprawdzie mechanizm, który by dawał prawne rozwiązanie, ale jest to rozwiązanie polityczne. No, kochani Państwo, przepraszam, nie dajmy sobie robić wody z mózgu. Polityczne to co znaczy co? To znaczy, że będzie trwało tyle, ile polityka zarządzi. No, w polityce nie ma słów nigdy ani zawsze. W polityce nigdy i zawsze znaczy tylko dopóki mi się opłaca. Dopóki jednej ze stron umowy się coś opłaca, to się opłaca. Odsunięto być może na jakiś czas te sprawy, ale niczego nie zmieniono, niczego nie załatwiono. Daliśmy ciała. Daliśmy ciała zresztą nie wczoraj, daliśmy w lipcu, zgadzając się na to rozporządzenie. Oczywiście może ktoś powiedzieć pytanie, a czy mogliśmy się nie zgodzić, a czy się mogliśmy kopać z koniem, a czy to by się nie skończyło znowu dwadzieścia siedem do jednego, a czy to by się nie skończyło yy, przewrotem w Polsce i obaleniem rządu, co zresztą też nigdy nie wiadomo, czy się teraz jakoś z tą Unią Europejską w tle nie stanie, bo widać, że bardzo chętnie, jak już mówiłem, eurokraci powtórzyliby ten numer, który wykonali we Włoszech, który wykonali w Grecji. We Włoszech to nawet dwa razy, bo tam za pierwszym razem narzucili po prostu premiera, szantażując Włochów długiem publicznym, a za drugim razem to przekabacili takiego populistę włoskiego, tego z, z ruchu Pięciu Gwiazd, który po prostu przeszedł na dokładnie odwrotną stronę. To taki trochę włoski Kukiz zresztą, można powiedzieć, Wolta, którą wykonał, też porównywalna z przystąpieniem ruchu antysystemowego Kukiza do megasystemowego P S L-u, będącego ucieleśnieniem wszystkich systemu tegoż patologii. No ale u nas to przejście nie miało żadnych konsekwencji politycznych. Możliwe, że z brukselskimi pieniędzmi w tle szykuje się jakaś taka historia. Ale właśnie skoro wspomniałem o Włoszech, to tutaj jest też pewna nadzieja. Unia Europejska zapewne nie zdaje sobie z tego sprawy, ponieważ elity wszystkich krajów są po prostu no, typowymi w tej chwili takimi elitami neokolonialnymi, to znaczy podbój Unii Europejskiej czy przemiana Unii Europejskiej ze wspólnoty równych w miarę partnerów, równorzędnych partnerów w klasyczne kolonialne mocarstwo z metropolią i prowincjami, która to metropolia prowincję wysysa, to się odbywa w drodze korumpowania elit poszczególnych krajów, czyli takiej klasycznej metodą, klasyczną metodą kolonialną. Przypływają kanonierki, wysypują szklane koraliki, dają perkalik, kolorowe parasolki, co tam jeszcze można było dać miejscowym kacykom. Ci miejscowi kacykowie obdarowani niewiarygodnymi pieniędzmi. No zobaczmy, ile taki Tusk, prawda, zarabia. Po prostu nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie takich kwot miesięcznych. Oni oczywiście są oddani szczerze Unii Europejskiej, w związku z tym chętnie wszystko zrobią, ale w którymś momencie te skorumpowane elity oddzielą się od rządzących, od rządzonych i właściwie już widać, że się oddzielają. Teraz potęgując czy dając narzędzia metropolii do zintensyfikowania procesu, który się dzieje, czyli procesu, proszę zwrócić uwagę, Unia Europejska, ona w ogóle powstała po to, żeby zjednoczeniem gospodarek europejskich stworzyć coś, co będzie w stanie konkurować z Ameryką, co będzie w stanie konkurować z Bliskim Wschodem. Wtedy się jeszcze nie mówiło o Chinach, ale z Chinami też. To, co stworzono, nie jest w stanie konkurować z Ameryką. To, co to stworzono, nie jest w stanie konkurować z Dalekim Wschodem. To, co stworzono, jest w ogóle nie jest w stanie konkurować z Chinami, ale nawet nie jest w stanie w perspektywie piętnastu do dwudziestu lat yy, konkurować z BRICS tak zwanymi, czyli krajami takimi jak Brazylia czy, czy Indie. Yy, Unia Europejska obsuwa się w tej międzynarodowej konkurencji, więc cel jej powstania w oczywisty sposób nie został osiągnięty. Dzisiaj się wręcz zaprzecza, mówi się, że celem jej powstania był tylko pokój w Europie, a już nic innego nie. W związku z czym, nie rozwijając się, Unia Europejska przeszła w taką fazę no, dość typową dla upadających imperiów. Właściwie zanim powstało imperium, już zaczęło upadać, czy znaczy powstało już w upadku, czyli metropolia wysysa peryferia.
I temu służy zwłaszcza wspólna waluta euro. Ona spowodowała, że rozwijają się Niemcy. Ale dlaczego się rozwijają Niemcy? Bo dzięki wspólnej walucie <clears throat> zalewają swoim eksportem wszystkie pozostałe kraje unijne. My oczywiście jesteśmy tą pierwszymi peryferiami do wyssania, ale południe to jest kolejny obszar. I ten kolejny obszar się też zbuntuje. Krótko mówiąc, proszę Państwa, dając, że dokończę myśl, dając sobie samej unijna centrala narzędzia do zintensyfikowania tego procesu, intensyfikuje również proces rozkładu. Czyli Unia Europejska nakręciła mechanizm zegarowy bomby, którą podłożyła sobie pod siedzenia. I być może rzeczywiście sens ma walka o to, żeby opóźniać te procesy, zanim nam się do skóry dobiorą, chociaż no, z punktu widzenia polityki wewnętrznej, a to może osobny film temu poświęcę, bo to jest dłuższa sprawa do wyjaśnienia. Z punktu widzenia polityki wewnętrznej jest szczególnie niebezpieczna ta sytuacja, a z punktu widzenia naszej przyszłości, no cóż, może trzeba doczekać do momentu, aż w Unii Europejskiej sprzeczności narosną w dużo większym stopniu niż w tej chwili. I wtedy być może okazuje się, że ta deklaracja, którą sobie zostawiliśmy, będzie jakimś tam, udało nam się wywalczyć, będzie jakimś tam punktem wyjścia do jakiejś tam rekonkwisty. Ale nie wiadomo. Na razie jest tak, że przegraliśmy bitwę, wojna trwa, nie idzie nam dobrze ta wojna, ale na szczęście można zobaczyć, że przeciwnik nie jest taki silny, za jakiego by chciał uchodzić. I tutaj może na początku wspomniane drugie, alternatywne podsumowanie, bardziej wzniosłe. Była taka książka kiedyś bardzo popularna pana Tomasza Łubieńskiego, której tytuł doskonale do tej sytuacji pasuje. Ani triumf, ani zgon. Nie ma się z czego cieszyć, ale jeszcze za wcześnie, żeby się wieszać.